Hej, w tej lekcji nauczymy się, jak skorzystać z takiej bardzo ciekawej opcji, aby zrobić szybko commita i od razu pusha. Dobrze, tutaj widzimy nasz ostatni commit, więc uciekamy z tej strony, wracamy sobie do naszego wspaniałego repozytorium. Aby użyć opcji jakiejkolwiek związanej z pushem, no to musimy mieć co spushować, bo teraz nasze default change list jest puste. Dodamy sobie tutaj fajną rzecz, czyli tak naprawdę obsługę zewnętrznego repozytorium w naszym README. No i sobie tutaj dodamy je, ponieważ ta zewnętrzna platforma jest integralną częścią całego naszego projektu.
Warto zaznaczyć, że dodanie tego naszego repozytorium do README jest specyficzne dla akurat tego projektu, bo ono jest nam tam potrzebne. Standardowo nie dodajemy informacji o repozytorium w README, ponieważ jest to zewnętrzna część, która nie jest bezpośrednio związana z projektem. Tylko przypominam, w naszym przypadku jest to ciekawa opcja.
Więc sobie tutaj dodam External Platforms. Zauważ, że zazwyczaj robimy odstęp. Tutaj celowo nie zrobiłem tego odstępu i jest to ważne dla naszej lekcji. Czyli mamy już nagłówek External Platforms. No jaka to jest platforma? No wiadomo, GitLab. Ale to wygląda zbyt zwyczajnie, więc sobie tutaj to zmienimy na linka. Najpierw nawiasy kwadratowe, a potem nawiasy okrągłe, no i adres. Myślicie, że będę to wpisywał? Nie ma szans. Po prostu wezmę tutaj ciach, skopiuję. No i tutaj sobie to wkleję. Ok, to poszło szybko. I teraz mamy już linka. No i warto by było coś napisać o tym, więc na przykład ja sobie napiszę repository hosting, czyli tam, gdzie przechowujemy pliki. Jeszcze przetestuję. No i zostaliśmy tutaj przekierowani, no bo <laughs> z tego względu, że nie jestem zalogowany w tej przeglądarce do GitLaba. Dobrze, tutaj sobie to chowamy. No i teraz mamy naszą zmianę. Czas zrobić szybki commit and push. Patrzymy sobie do default change list, wszystko jest ok. Klikamy tu commit. Musimy tutaj dać jakąś wiadomość, na przykład taką: add platforms heading and item to documentation. Może być. I teraz najważniejsza rzecz, o której chciałem właśnie powiedzieć, czyli nie klikamy tego tutaj, tylko klikamy tą strzałkę w dół. Tutaj. I mamy opcję commit and push. Korzystamy właśnie z tej opcji. I co się dzieje? Od razu jesteśmy przeniesieni do okna push commits. No i tutaj sobie weryfikuję szybko, dwuklik na pliku. Tak, rzeczywiście to chcę dodać. No i klikam teraz po prostu push.
Szczęśliwy idę do mojego zewnętrznego repozytorium, aby wszystko sprawdzić. No i zgadza się tutaj commit message, ale co tutaj się dzieje? No niestety mamy, no niekoniecznie buga, po prostu pliki o rozszerzeniu M D czy M D są niestety inaczej interpretowane tutaj na tej stronie niż dzieje się to w PyCharmie. Dlatego musimy uważać na to, jak na przykład tutaj się to wyświetla, a jak na zewnętrznej platformie. Jest to akurat niuans, no ale mimo wszystko, jak widzisz, takie niuanse powodują, że wydaje nam się, że wszystko jest w porządku, no ale niestety gdzieś na zewnątrz, na innej platformie będzie to wyglądać inaczej. Czyli to jest bardzo ważne, testujemy, sprawdzamy, weryfikujemy, jako testerzy jesteśmy uczuleni na to. Dobrze, trzeba to poprawić, no nie zostawimy tego w ten sposób, więc teraz zadanie dla Ciebie. Masz wykonać taką poprawkę, no i przede wszystkim skorzystać z opcji Commit and Push. I dzięki temu tutaj chciałbym widzieć piękny external platform nagłówek, który będzie działał poprawnie. Myślę, że commit message dla takiej akcji powinien brzmieć na przykład fix improper M D syntax for GitLab. Jeżeli chodzi o sam tekst, no to znajdziesz go w lekcji. Więc ja jeszcze raz powtórzę, taki commit message, coś w tym stylu, nie musi być dokładnie to samo, fix improper M D syntax for GitLab. No i teraz czekam, żebyś tutaj poprawił ten nagłówek oraz skorzystał z opcji commit and push. Zapauzuj sobie film, do roboty i zaraz ja pokażę, jak ja to zrobiłem. Ok, mam nadzieję, że wykonałeś tą akcję. Teraz ja pokażę, o co chodziło. No tak, chodziło o dodanie tego. Potężna zmiana, którą musimy teraz zakomitować. Default change list się zgadza. Lecimy tutaj. Trzeba tutaj dodać poprawny commit message. Fix improper M D syntax for GitLab. To może być. I teraz klikam tu w tym miejscu i korzystam z opcji commit and push. Zobaczę jeszcze zmiany. Ok, wszystko fajnie. Leci push. Co, trochę są nerwy, czy to się naprawiło, czy jeszcze coś innego się nie stanie. Odświeżam. Tu się wszystko zgadza i scrollujemy. Tak jest. External Platforms wyświetlone poprawnie. Piąteczka. Zrobione. Właściwie zakończyliśmy już jakby temat pusha. Jeszcze w następnej lekcji poruszymy dodatkowe takie teoretyczne tematy i będziemy zakończać tę sekcję. Zapraszam więc do następnej lekcji.